Zapraszam Was, kochani, na lekcję matematyki. Otwórzcie sobie podręcznik na stronie 137. Mamy tutaj kilka ćwiczeń, takich wprowadzających, utrwalających. Będziemy obliczać, dodawać, odejmować, czyli to, co robimy na co dzień. Wykonajmy wspólnie ćwiczenie wprowadzające. Obliczmy w pamięci. Czy wiecie, ile to jest? 8 dodać 2. Szybciutko liczymy. Wynik to 10. Przypominam, jesteśmy w podręczniku, więc wyników nigdzie wpisywać nie możemy. Ile to jest 7 dodać 3? Liczymy szybko. Wynik to 10. A 10 odjąć 4? Kto wie? Jeżeli wiecie, 10 odjąć 4 to 6. Odpowiadajcie razem ze mną. 10 odjąć 5. Ile to jest? 10 odjąć 5 to 5. A 6 dodać 4? 6 dodać 4 to 10. 5 dodać 5. Ile to będzie? 5 dodać 5 to również 10. A 10 odjąć 7 to 3. 10 odjąć 1, chyba jeden z najłatwiejszych przykładów. 10 odjąć 1 to 9. I została nam ostatnia kolumna. 9 dodać 1 to 10, oczywiście. 3 dodać 7 to również 10. 10 odjąć 2, policzcie szybciutko, to 8. I 10 odjąć 6 to 4. Mam nadzieję, że to ćwiczenie było dla Was bardzo łatwe i nikt się nie pomylił podczas podawania wyników. Przejdźmy zatem do ćwiczenia drugiego. Rozgrzewka już za nami. Przed nami ćwiczenie, w którym Ola ma wykonać działanie 38 dodać 2. Nim wykonamy to ćwiczenie, przyjrzyjmy się liczbie 38. Z czego składa się ta liczba? To jest sprawa bardzo ważna. Liczba 38 to jest liczba, która składa się z 3 dziesiątek oraz z 8 jedności. Jeżeli ktoś patrzy na jakąś liczbę i szuka jedności, to znajdzie ją zawsze na końcu tej liczby. Czyli w naszym przypadku ostatnia cyfra liczby 38, czyli ósemka, jest liczbą jedności. Natomiast druga od końca zawsze w każdej liczbie jest liczbą dziesiątek. Czyli mamy tutaj 3 dziesiątki i 8 jedności. Co się stało z tą liczbą?
Ola pogrupowała sobie liczbę 38, te trzy dziesiątki połączyła sznureczkiem, gumką, połączyła na takie trzy kubki po 10 patyczków. I mamy jedną kubkę z 10 patyczkami, drugą kubkę z 10 i trzecią. Razem to 30 patyczków. Ale Ola ma mieć liczbę 38. Wobec tego poniżej znajduje się 8 niebieskich patyczków, które są luzem. Dlaczego one są luzem? Dlatego, że brakuje w tych patyczkach kilku, żeby było 10. A ile konkretnie brakuje? Potrafimy policzyć. Do liczby 38 mamy dołożyć dwa patyczki. One są pokazane w kolorze czerwonym. I teraz zobaczcie, co się stanie, gdy do 8 niebieskich patyczków dołożymy dwa czerwone, otrzymamy 10, bo 8 i 2 to 10. Kolejna dziesiątka, czyli kolejna dziesiątka nam się pojawi. Mamy już nie trzy dziesiątki, a będą cztery dziesiątki. I teraz zobaczmy to, co zrobiliśmy. Zobaczmy, jak to wygląda w zapisie. 38 dodać 2 to się równa. Mamy trzy dziesiątki, czyli 3 kubki po 10 patyczków oraz 8 luźnych patyczków niebieskich, do których dokładamy dwa czerwone patyczki. I teraz co nam z tego powstanie? 8 i 2 daje nam 10, ale mamy jeszcze 30, czyli 30 dodać 10 równa się 40. Zadanie może trochę skomplikowane? Myślę, że nie. Dla tych osób, które pamiętają, co to dziesiątki, co to jedności. Dopełniając do pełnych dziesiątek, musimy na to zwracać uwagę. A teraz zastanówmy się, jak wykonać ćwiczenie trzecie. Oblicz na patyczkach. W tym momencie zrobicie sobie pauzę, możecie sobie zrobić przerwę, przygotować patyczki, jakieś inne liczmany, mogą to być kredki, mazaki, cokolwiek macie pod ręką i przygotujcie 47 patyczków, a do nich będziemy dokładać 3 kolejne. Jak to zrobić? Popatrzmy, liczba 47 składa się z 4 dziesiątek. To tak jak te kubki z patyczkami. Tym razem byłyby to 4 kubki pełne 10 patyczków i 7 patyczków luzem leżących. Teraz do tych 7 dokładamy 3 patyczki. Otrzymujemy 10. 40 i 10 daje nam 50, a więc wynik końcowy tego działania to 50.
A teraz zobaczmy kolejny przykład. 51 dodać 9. Liczba 51 składa się z 5 dziesiątek oraz jednej jedności. 5 dziesiątek leży sobie spokojnie na boku, a jedna jedność czeka, by połączyć ją z 9 jednościami. Ile to będzie 1 dodać 9? 1 dodać 9 da nam kolejną dziesiątkę. Zatem do 50, czyli do 5 dziesiątek, dokładamy jeszcze jedną dziesiątkę, a więc wynik końcowy to 6 dziesiątek, czyli liczba 60. Mam nadzieję, że jest to łatwe i dla wszystkich zrozumiałe. I kolejny przykład. 64 dodać 6. Na początek popatrzmy na liczbę 64. Z czego ta liczba się składa? Liczba 64 ma w sobie 6 dziesiątek oraz 4 jedności. 6 dziesiątek, gdybyśmy chcieli narysować albo przygotować je w postaci patyczków, moglibyśmy stworzyć 6 grupek po 10 patyczków każda. Byłoby to 60. I 4 patyczki, które leżałyby luzem. I właśnie do tych 4 patyczków dołożymy 6 patyczków. 4 dodać 6 daje nam kolejną dziesiątkę. Wobec tego do 6 dziesiątek dokładamy jeszcze jedną dziesiątkę i otrzymujemy 7 dziesiątek, czyli liczbę 70. To tyle, jeżeli chodzi o podręcznik. Przejdźmy teraz do ćwiczeń matematycznych na stronę 60. Zapraszam Was do ćwiczenia pierwszego. Mamy tutaj magiczne kwadraty. W tych kwadratach mamy znaleźć po dwie liczby, które różnią się między sobą tylko o 10. Popatrzmy, a ja Wam podpowiem, żeby nie trzeba było szukać nie wiadomo jak długo. Popatrzcie na nasze liczby i zwróćcie uwagę, które liczby różnią się, uwaga, tylko ilością dziesiątek, natomiast mają te same jedności. Mamy tutaj liczbę 17, 22, 32 i 28. Która z liczb ma taką samą jedność, czyli ostatnią cyfrę w liczbie?
To jest liczba 32 oraz liczba 22. Te liczby różnią się między sobą dziesiątką. Dlaczego? Bo dziesiątka ma na końcu 0, czyli liczba jedności nie ulegnie zmianie. Dwie jedności w liczbie 22 i dwie jedności w liczbie 32, czyli te liczby różnią się tylko dziesiątką. Kolejny kwadrat. Mamy liczby 33, 53, 24 oraz 43. Czy widzicie tutaj liczby, które różnią się między sobą tylko dziesiątkami, a jedności mają takie same? Na pewno. Pierwszą taką parą, bo tutaj możemy znaleźć dwie pary. Pierwsza taka para to liczba 33 i teraz popatrzcie, o 10 od niej większa to liczba 43. Czyli mamy pierwszą parę, ale można stworzyć jeszcze jedną. Liczba 43 oraz liczba 53. Te dwie liczby mają tą samą liczbę jedności, różnią się tylko dziesiątkami. Czyli jeżeli zaznaczycie sobie albo parę pierwszą, którą pokazywałam, albo parę drugą, która już jest zaznaczona, będzie dobrze, będzie poprawnie. Przechodzimy do magicznego kwadratu numer 3. Teraz już potraficie znaleźć liczbę, która ma takie same jedności. To jest liczba 79, ma dziewiątkę jako jedność i liczba 69. Te dwie liczby różnią się między sobą tylko dziesiątką. I ostatni kwadrat i ostatnia para, znajdziemy ją na pewno szybciutko. Mamy liczby 44, 55, 33 oraz 45. Które dwie liczby mają te same jedności? To liczba 55 oraz 45. Obie mają piątki w jednościach. Wobec tego różnią się między sobą tylko dziesiątkami. W tym wypadku, tak jak w zadaniu miało być, jedną dziesiątką. Przejdziemy do zadania drugiego. Jeszcze raz przypomnę tylko, nasze lekcje można zatrzymać w każdej chwili i można do nich wrócić po raz kolejny, jeżeli jest taka potrzeba, odsłuchać jeszcze raz, zastanowić się, przemyśleć i w każdej chwili można również zrobić pauzę, żeby wykonać zadanie samodzielnie, jeżeli macie tylko na to ochotę. Popatrzcie, z pieniędzmi chyba każdy uczeń sobie świetnie radzi. Ania ma pieniążki. Musimy policzyć, ile ma pieniędzy. Popatrzcie, jakie ma nominały, jakie wartości. Ania ma monety, czyli bilon. Ma dziesięciogroszówki w kolorze srebrnym.
oraz ma złote jednogroszówki. I teraz policzmy, ile Ania miała na początku pieniędzy. Musimy dodać do siebie dziesięciogroszówki, czyli to jest 60. I do tego dodajemy jeszcze jednogroszówki, których jest 7. Czyli 60 dodać 7 daje nam to 67 groszy. Tyle pieniędzy Ania miała. Dlaczego miała? Bo teraz już będzie miała więcej, ponieważ znalazła, popatrzcie, pieniążki, znalazła jednogroszówki. Policzcie, ile tych pieniędzy znalazła. Jeden grosz, drugi grosz i trzeci. Znalazła 3 grosze. Wobec tego kwota pieniędzy, którą posiada Ania, zwiększyła się o 3 grosze. Ile pieniędzy ma teraz Ania? Zapisujemy działanie. Miała 67 groszy, dokładamy 3 grosze i teraz jak to obliczyć? Popatrzcie, 67 liczba składa się z 6 dziesiątek, to widzimy na dziesięciogroszówkach u góry, i 7 groszy, które są luźne, leżą sobie gdzieś tam z boku. I teraz do tych 7 właśnie groszy dokładamy znalezione 3 grosze. Ile to jest 7 dodać 3? Potraficie szybko policzyć? 7 dodać 3 to 10. A więc, kochani, uwaga, powstała nam kolejna dziesięciogroszówka. Mogłaby Ania iść do sklepu i swoje 10 jednogroszówek zamienić na jedną srebrną monetę dziesięciogroszową. Wtedy tych dziesięciogroszówek ma już więcej. Będzie miała 7 monet, czyli 70 groszy. Myślę, że zadanie dosyć łatwe było i chyba poradziliśmy sobie dosyć dobrze. Zadanie trzecie. Teraz uwaga, będziemy zwiększać każdą z podanych u góry liczb o 4. Kochani, zwiększanie o 4, zwiększanie o 4 oznacza dodawanie 4. Czyli przy każdym przykładzie mogłabym przy strzałce napisać wszędzie dodać 4. Czyli każde działanie mogłoby mieć napisane po prostu przy strzałce dodać 4. Dodać 4 przy każdym można by sobie zapisać. Wy możecie również zapisać przy swoich działaniach. Myślę, że wtedy łatwiej będzie Wam obliczyć i wykonać to działanie, bo ono już będzie tak dobrze widoczne.
Czyli mamy wszędzie dodać 4 i teraz tylko dodajemy. Do 56, gdy dodamy 4, nasze 6 jedności i 4 jedności dadzą nam kolejną dziesiątkę, czyli tam, gdzie 5 dziesiątek zwiększy nam się o jedną dziesiątkę, czyli będzie 6 dziesiątek, a więc 60. Kolejny przykład, 36 dodać 4, ta sama sytuacja. 6 jedności zwiększymy o 4, 6 i 4 to 10, tyle że w dziesiątkach powiększy nam się ich ilość o jedną, czyli nie będzie już 3 dziesiątki, a 4. No i słuchajcie, analogicznie kolejne przykłady. Możemy to zrobić błyskawicznie. Teraz już nie będzie 6 dziesiątek, a 7 dziesiątek. W kolejnym przykładzie będziemy mieli nie 7 dziesiątek, a 8 dziesiątek. W następnym będzie 9 dziesiątek, a w ostatnim 5 dziesiątek. Czy wiecie, skąd ja o tym wiedziałam? Dlatego o tym wiem, ponieważ 6 i 4, a wszędzie mamy tutaj taką samą sytuację, daje nam 10. Czyli wszędzie dodajemy do 6 4. W każdym przykładzie tak jest. I dlatego dziesiątki nam się zwiększają. No i teraz słuchajcie, zadanie czwarte. Ja myślę, że spokojnie moglibyście sobie to zadanie zrobić samodzielnie, dlatego możecie zastopować lekcję i zrobić, albo możecie dopełniać razem z nami. Mamy 37. Myślimy, ile trzeba dopełnić, żeby było 40. Można to zrobić tak, jak robiliśmy powyżej, albo można liczyć sobie, na palcach nawet, ile to będzie, gdy dodam 1. Czyli 37 dalej mamy 38, odłożyłam jeden palec, 39, odłożyłam drugi, 40, odłożyłam trzeci, czyli do 37 muszę dodać 3. Kolejny przykład, ile muszę dołożyć do 56, żeby było 60. Uwaga, kolejna liczba to 57, jeden palec odłożyłam, 58, 59, 60. Musiałam wykorzystać 4 palce. A jak daleka droga od 68 do 70? 69 i 70, czyli 2. A teraz jak to zrobić? Do 4 ile muszę dołożyć, żeby było 30? Zadanie bardzo skomplikowane. Słuchajcie, przed chwilą robiliśmy takie przykłady. Na pewno będzie na początku w dziesiątkach 2, czyli to będzie jakaś liczba 20 z czymś. A teraz ile muszę dołożyć do 4, żeby była kolejna dziesiątka? Muszę dołożyć 6.
Do 26 dołożyłam 4, to 30. Kto nie zapamiętał, może wrócić do wcześniejszego ćwiczenia. Robiliśmy tam takie przykłady. A teraz popatrzcie, mamy tutaj 5 dziesiątek. Wobec tego w dodawaniu muszą być 4 dziesiątki, czyli o jedną dziesiątkę mniej. I teraz ile muszę dołożyć do 2, żeby uzyskać kolejną dziesiątkę? 2 i jaka liczba idzie z nią w parze, żeby było 10? 2 i 8. 48 dodać 2 to 50. I ostatni przykład. 9 dodać ile? Znowu mamy 8 dziesiątek, czyli na pewno tutaj będzie 70. I teraz szukam pary. 9 dodać ile, żeby była dziesiątka? 9 dodać 1. Czyli mamy liczbę 80. Kochani, to wszystko jest do wyćwiczenia. Żeby poprawnie wykonywać te zadania, musicie znać idealnie pary. 1 i 9 daje nam dziesiątkę, 2 i 8, 3 i 7, 4 i 6, 5 i 5 i tak dalej. 6 i 4, 7 i 3, 8 i 2, 9 i 1. Te pary, kto zna, na pewno będzie sobie z tymi przykładami doskonale radzić. Kochani, przejdźmy zatem do kolejnego, już bardzo świątecznego zadania. Mamy tutaj gałązki świerkowe. Myślę, że to chyba gałązki będą, które możemy ozdobić, przygotować, choinkę ubrać, ale my mamy wykonać obliczenia. Obliczymy sobie, jakie wyniki otrzymamy z dodawania. 68 dodać 2. Kto potrafi policzyć szybciutko? Macie na to chwilę i łączymy z odpowiednią szyszką. To wynik 70. Dobrze, będziemy robić kolejny przykład. Kolejny przykład to 72 dodać 8. Która szyszka pasuje? 2 i 8 to na pewno będzie dziesiątka. I wtedy 7 dziesiątek nam się powiększy o jedną, a więc 80. Brawo! Kto policzył samodzielnie, to trzeba mu bić brawo. Jedziemy dalej. 36 dodać 4. 6 dodać 4 daje nam kolejną dziesiątkę, a więc już nie będzie 3 dziesiątek, a 4, liczba 40. Przechodzimy dalej. 53 dodać 7. 3 i 7 daje dziesiątkę, a więc wynik będzie miał 0 i 6 na początku, czyli 6 dziesiątek, 60.
Kolejny przykład, 42 dodać 8. 2 i 8 to też dziesiątka, a więc nie 4 dziesiątki, a 5 dziesiątek, czyli 50. I zostały dwa przykłady. 26 dodać 4, 6 i 4 to dziesiątka, czyli nie dwie dziesiątki, a 3. I ostatni przykład, już widzimy wynik, sprawdźmy tylko, zawsze trzeba sprawdzić. 16 dodać 4, 6 i 4 to kolejna dziesiątka, czyli już nie jedna, a dwie dziesiątki uzyskaliśmy. Musicie przyznać, że te przykłady naprawdę są bardzo łatwe i nie musimy się tutaj wiele napracować, żeby je obliczyć. Zadanie z treścią. Macie teraz chwilę, żeby sobie przeczytać tę treść, dlatego zachęcam do zrobienia pauzy. A jeżeli jesteście gotowi, to przeczytajmy wspólnie razem. Do dekoracji miasta przygotowano 28 małych choinek i dwie duże choinki. Ile razem choinek przygotowano? Słuchajcie, już Wam tutaj pokazałam magiczne słowo w pytaniu, które kieruje nas ku rozwiązaniu. Razem. Tam, gdzie słyszymy razem, tam na pewno trzeba co zrobić? Trzeba dodać. Wobec tego 28 i do tego dodajemy dwie kolejne choinki. 28 dodać 2, 8 i 2 daje nam dziesiątkę, czyli już nie będą dwie dziesiątki, tylko będą 3, czyli 30. No i kochani, odpowiedź. Dobra odpowiedź zawsze musi być. Pytanie jest, ile razem choinek przygotowano? Przygotowano 30 choinek. I kropeczka na końcu. Oczywiście można napisać do dekoracji miasta przygotowano 30 choinek. Tutaj odpowiedź może być w takiej albo innej formie. Ważne, żeby zawierała to, co najważniejsze. I przed nami zadanie z wykrzyknikiem. Ciekawe, czy to takie trudne zadanie będzie, czy sobie z tym zadaniem poradzimy. Przeczytajmy treść. Dzieci pierwszego dnia zebrały 26 szyszek. Trzeciego dnia zebrały o 10 więcej niż drugiego. A drugiego o 4 więcej niż pierwszego. Ile szyszek dzieci zebrały w ciągu 3 dni? Kochani, takie zadanie trochę podchwytliwe, bo popatrzcie, właściwie patrząc na treść, najpierw mamy podany pierwszy dzień, potem od razu trzeci, no i trzeba wrócić do drugiego dnia. My tutaj mamy już część zadania rozwiązaną, czyli tak, pierwszy dzień to 26 szyszek. Drugiego dnia, uwaga, o 4 szyszki więcej niż pierwszego, czyli trzeba do dnia pierwszego, czyli do 26, Dodać 4 szyszki, bo mamy o 4 więcej. Magiczne wyrażenie o 4 więcej, bardzo ważne wyrażenie, tam gdzie jest o ileś więcej trzeba dodawać. Czyli 26 dodać 4 to się równa i teraz 6 i 4 to dziesiątka, czyli już nie dwie dziesiątki, a 3, czyli wynik 30. No a co wiemy o trzecim dniu? O trzecim dniu wiemy, że dzieci zebrały o 10 więcej szyszek niż dnia drugiego. Czyli musimy popatrzeć, ile jest w ciągu drugiego dnia zebranych szyszek, czyli 30. I do tego dokładamy 10 szyszek, a więc wynik otrzymujemy 40. I teraz przed nami zadanie końcowe. Trzeba obliczyć wszystkie 3 dni razem. Razem, czyli łączymy dzień pierwszy 26, dzień drugi 30, dzień trzeci 40. I teraz uwaga, popatrzmy, zasada taka, można nawet sobie w ćwiczeniach zaznaczyć kolorami. Wszystkie jedności zróbcie jednym kolorem, dowolnym, jaki lubicie kolor wybierzcie i zaznaczcie wszystkie jedności jednym kolorem. Szóstka, 0 i 0. I zapiszemy sobie wynik, też zaznaczymy później dwukolorowo. I teraz również wybierzcie jeszcze jeden kolor, kolejny, i zaznaczcie wszystkie dziesiątki jednym kolorem, czyli dwie dziesiątki, trzy dziesiątki i 4. Nasz wynik za chwilę też będzie dwukolorowy. I teraz uwaga, bardzo ważna sprawa. Obliczając, będziemy dodawać do siebie najpierw jedności, czyli w naszym przypadku te takie niebiesko-fioletowe liczby. 6, dodać 0 i dodać 0. Wynik otrzymamy 6. To są nasze jedności. A teraz dodajmy dziesiątki. To bardzo ważne, żeby zaczynać od jedności. Dodajmy teraz różowe liczby. 2 dodać 3 to 5, dodać 4 to 9. A więc wynik 96. Bardzo duża liczba. Poprawcie ją teraz kolorem. Dziewiątka to dziesiątka. W rzędzie dziesiątek oczywiście. To nie, że dziewiątka jest dziesiątką, tylko w rzędzie dziesiątek. I szóstka jako jedność. Trochę kolor mi się tutaj pomylił, ale myślę, że wiecie, o który kolor chodzi. No, jeszcze inny wyszedł, ale myślę, że doskonale wiecie, o co chodzi. W każdym bądź razie wiemy, że 96 ma w sobie 9 dziesiątek i 6 jedności. Jeszcze raz przypomnę, dodając, zawsze zaczynamy od końca, czyli od jedności. I teraz jaką odpowiedź otrzymamy? Ile szyszek dzieci zebrały w ciągu 3 dni? Dzieci zebrały 96 szyszek. Oczywiście kto ma ochotę napisać w ciągu 3 dni, może napisać. To zależy, jak piszecie, czy szeroko, czy nie. Kochani, to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze ćwiczenia matematyczne. Mam nadzieję, że zadania naprawdę nie sprawiły Wam żadnego kłopotu. No i nie pozostaje mi nic innego, jak z Wami się pożegnać i zaprosić na kolejne lekcje. Bądźcie z nami już jutro. Do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć!